Ale odszedł od brzegu.
To chyba największy, ale idzie. Nie, ale dam radę.
O, idzie, idzie, idzie na rekord.
Ej, jesior to będzie chyba ten rekord życiowy, a nie węgorz.
Aha. Do góry, do góry.
Ale odleciał.
Uuu.
Piękny. Dobra, sam sobie przepłynął.
A, do brzegu wraca.
No. Tam.
A, ale wędka do góry, nie, nie sama żyłka. Dobra.
Ale. On jeszcze ma dużo siły. Tak.
Już jest przy brzegu. O,
Mały, a silny.
mały byk.
Te mniejsze są silniejsze. O, widzicie, jak wędka się zgina?
A, koło, ten hamulec ładnie pracuje.
No.
A znowu odszedł.
No znowu odszedł. Chodź. Chodź.
Powoli go ciągnij, powoli, powoli. Nie chaotycznie, tylko tak wiesz. Stopniowo.
Daj.
Możesz spróbować trochę hamulec dokręcić.
Nie, nie, nie.
Pół obrotu w prawo. Ale na moje jest dobrze. A tam na środek znowu wypłynął.
Znów tam na środek. On jest taki silny.
No. Ten jest żwawy. Do góry wędka. Zobacz, aż tam na lewą stronę uciekł.
Kurde.
Podejdź trochę do... Nie, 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 bo tu wędki są. Do brzegu podejdź swojego. O, i tam stój. I tu musi...
Ale odleciał.
Dawaj, dawaj, ściągnij go, bo tam wejdzie w krzaczory zaraz, zobacz. Dawaj, zwijaj go. Podkręć trochę hamulec. Czekaj, pokaż tu. O, teraz, no.
On zerwie.
Zaraz się zmęczy. I tu go ciągnij. O, dobrze, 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 dobrze.
Ciągle oporuje.
O. Pod, pod, pod wędziskiem.
Idzie jest. Idzie.
A, i zwijaj. Pompuj. Pyk, pyk, pyk. I zwijaj. Jeszcze chcę odchodzić. A, dawaj go. Czekaj, a chodź tutaj, zobacz, bo nie wiem. Czekaj. Chyba nic nie splątałeś. Chodź tutaj z nim. O, o, ominął wszystko.
Dobrze.
Aha. Dobra, idę po podbierak.
Tam gdy pięć kilo albo sześć będzie miał, to to, to jakaś
Nie. Ten po prostu w dobrej kondycji był.
Oj.
A, jest biała, dobra. Dawaj, ja tutaj mam podbierak.
Niby mały.
Czekaj, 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 tutaj, tutaj chodź. Żeby nie splątał. A, dobra. Dawaj go tu do góry teraz. O, dzióbkiem. Op. Jest. O, o jest. Dobra, żeby telefon nie spadł. Czekaj. Masz. Czekaj.